Dziś historia Charlesa Domerego, bardzo niezwykłego Polaka. Właśnie. Charles Domery urodził się jako Karol Domesz około 1778 roku. Od 13 roku życia miał niezwykle duży apetyt. Był jednym z 9 braci, z których wszyscy cierpieli na ten sam stan. Domery wspomniał, że jego ojciec był żarłocznym zjadaczem i generalnie jadł mięso na wpół surowe. Pomimo jego niezwykłej diety i braku powściągliwości w jedzeniu, lekarze opisali Domerego jako osobę o normalnej budowie ciała i wzroście 190 cm. Miał długie, brązowe włosy i szare oczy, gładką skórę i przyjazne oblicze. Lekarze obserwujący Domerego nie widzieli oznak choroby psychicznej i chociaż był analfabetą, jego koledzy z załogi i lekarze więzienni, którzy go badali, uważali go za normalnego, inteligentnego człowieka. Pomimo spożywania ogromnych ilości jedzenia, lekarze badający go zauważyli, że nigdy nie wymiotował. Nie wykazywał żadnych zewnętrznych oznak złego stanu zdrowia. Jego puls był regularny, a temperatura ciała w normie. Zaobserwowano, że zaraz po pójściu spać, zazwyczaj około godziny 20, Domery zaczynał obficie się pocić. Po 1 do 2 godzin pocenia się zasypiał. Około godziny 1 w nocy budził się bardzo głodny, niezależnie od tego, co jadł przed pójściem spać. W tym czasie jadł każdą dostępną żywność, a jeśli brakowało jedzenia, palił tytoń. Około 2 w nocy kładł się z powrotem spać i budził się ponownie między 5 a 6 rano, mocno się pocąc. Pocenie ustawało, gdy tylko zjadł. W wieku 13 lat Domery zaciągnął się do armii pruskiej i stał się częścią armii oblegającej Thionville podczas wojny z Francją. Armia pruska cierpiała z powodu niedoborów żywności, które Domery uznał za nie do zniesienia. Wkroczył więc do miasta i poddał się francuskiemu dowódcy, który nagrodził go dużym melonem. Domery zjadł go natychmiast, łącznie ze skórką. Następnie francuski generał podarował mu wiele innych produktów spożywczych, które zjadł od razu. Domery następnie wstąpił do francuskiej armii rewolucyjnej, gdzie budził mieszane uczucia, biorąc pod uwagę, że zjadał absolutnie wszystko i to na surowo. Przyznawano mu podwójne racje żywnościowe, a i tak wszystko, co zarobił, wydawał na jedzenie. Podczas pobytu w obozie wojskowym pod Paryżem Domery zjadł 174 koty w ciągu jednego roku, pozostawiając tylko skóry i kości. Gdy zwierząt zabrakło, zjadał 2 kg trawy każdego dnia.
Wolał surowe mięso od gotowanego, podczas gdy jego ulubionym daniem była surowa wołowina. Doszło również do kanibalizmu. Gdy służył na francuskim okręcie, kula armatnia oderwała nogę jednemu z marynarzy. Domery chwycił odciętą kończynę i zaczął ją jeść, póki jeden z członków załogi nie wyrwał mu jej i wyrzucił do morza. W październiku 1798 roku eskadra Royal Navy pod dowództwem Sir Johna Warrena zdobyła okręt, na którym służył Domery u wybrzeży Irlandii. Wszyscy marynarze zostali internowani do obozu jenieckiego w pobliżu Liverpoolu. Brytyjscy strażnicy byli zszokowani apetytem Domerego i zgodzili się umieścić go na podwójnych racjach żywnościowych. To było niewystarczające, jego racje były regularnie zwiększane, aż w końcu otrzymał racje 10 razy większe niż inni. Owe racje żywnościowe dla jeńców wojennych w tym okresie opłacało państwo, z którego armii jeńcy pochodzili. Standardowa dzienna racja dla francuskich jeńców wojennych wynosiła 740 gramów chleba, 230 gramów warzyw i 57 gramów masła lub 170 gramów sera. Domery był cały czas głodny i odnotowano, że zjadł więziennego kota i co najmniej 20 szczurów, które zapąkały się do jego celi. Domery jadał też lekarstwa więźniów w obozowej izbie chorych, którzy odmówili ich przyjmowania, nie doznając przy tym żadnych widocznych skutków ubocznych. Odnotowano również, że regularnie zjadał więzienne świece i że jeśli jego racja piwa została wyczerpana, uciekał się do picia wody. Co w tym dziwnego? Aby zmniejszyć ryzyko chorób przenoszonych przez wodę, żołnierze otrzymywali racje napojów alkoholowych, takie jak piwo i rozcieńczony rum, oraz napoje takie jak herbata i kawa, które wymagały wrzenia wody przed wypiciem. Domery nie zwracał na to uwagi. Pił normalnie skażoną wodę i nic mu się nie działo. Komendant więzienia zwrócił uwagę na swojego więźnia. Dr Johnston przeprowadził eksperyment na więźniu, badając jego zdolności i tolerancję na nietypowe produkty. O 4:00 nad ranem nakarmiono go 2 kilogramami surowego krowiego mięsa, a właściwie wymionami. Zjadł to bez wahania. O godzinie 9:30 otrzymał posiłek złożony z blisko 2,5 kg surowej wołowiny, łój o wadze blisko pół kilograma i butelkę piwa. Jak się domyślacie, wszystko zjadł. W trakcie eksperymentu w żadnym momencie się nie wypróżniał ani nie wymiotował. Jego tętno pozostawało regularne, a temperatura skóry nie zmieniała się.
Po powrocie Domerego do swojej kwatery o 18:15 po zakończeniu eksperymentu został opisany jako w szczególnie dobrym humorze. Tańczył, palił tytoń, a nawet wypił jeszcze jedno piwo. Nie jest odnotowane, co stało się z Domerym lub innymi więźniami po ich internowaniu i nie wiadomo, czy wrócił do Polski, czy pozostał w Liverpoolu. Sprawa Charlesa Domerego na krótko powróciła do publicznej wiadomości w 1852 roku, kiedy zwrócił na niego uwagę Karol Dickens, który napisał: Teraz moim zdaniem taki człowiek jedzący publicznie na scenie byłby lepszy niż zwykły tragik, który zamiast zdrowej wołowiny żuje nieistotne słowa. Przyczyna apetytu Domerego nie jest znana, chociaż istnieją inne udokumentowane przypadki podobnego zachowania z tego okresu. Nadczynność tarczycy może wywołać ekstremalny apetyt i szybką utratę wagi. Inni spekulują, że człowiek ten prawdopodobnie cierpiał z powodu uszkodzenia jądra migdałowatego lub jądra brzuszno-przyśrodkowego. Wiadomo, że urazy ciała migdałowatego lub jądra brzuszno-przyśrodkowego u zwierząt mogą wywołać polifagię, czyli właśnie nadmierny apetyt. Dr Johnston opisał Domerego tak. Zapał, z jakim atakuje swoją wołowinę, gdy żołądek nie jest najedzony, przypomina żarłoczność wygłodniałego wilka, który odrywa ją i połyka z pścią chciwością. Kiedy jego gardło wysycha, po ciągłych ćwiczeniach smaruje je tłuszczem ze świec, ale tylko dwa ugryzienia. Może, gdy nie ma wyboru, przestawić się na obiad z ogromnymi ilościami surowych ziemniaków lub rzepy, ale z wyboru nigdy nie chciał skosztować chleba ani warzyw. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.